Powrót do domu, na Sycylię. Tym razem Mario Mirábile jest tu nie tylko na kilka dni, na wakacje czy na urlop. Przyjechał już na stałe.
Far from the sea, so from an islander is very important this relationship.
Wcześniej mieszkałem w Bolonii, z dala od morza.
So just looking at him or at her is quite
Dla mieszkańca wyspy związek z wodą jest bardzo ważny. Wystarczy, że na nią popatrzę. To bardzo relaksujące.
relaxing.
Mario Mirábile nie jest wyjątkiem. Według badań z powodu pandemii około 100 tysięcy młodych ludzi wróciło na Sycylię z północnych Włoch czy z zagranicy. Chcą tu pracować online. Wcześniej wielu z nich uciekało stąd przed nędzą. Sycylia należy do regionów o najwyższej stopie bezrobocia w Europie. Mario też wyjechał. Mieszkał, pracował, zdobywał wiedzę i doświadczenie w Hiszpanii, Meksyku i USA. Teraz wrócił i chce ożywić wyspę. Zamienił wielki świat na stary zamek. Jest analitykiem i pracuje dla londyńskiej firmy w przestrzeni coworkingowej razem z Flawią Amoroso.
I always dream about my island, about working from here, and now I'm here.
Zawsze marzyłam o tym, żeby pracować na swojej rodzinnej wyspie. I teraz tu jestem. Oboje należą do zespołu Southworking, praca na południu. Projekt ma na celu zachęcenie młodych do powrotu na Sycylię poprzez umożliwienie im pracy zdalnej. Nie muszą rezygnować z dotychczasowej posady, żeby znów zamieszkać na rodzinnej wyspie. Mogą tu pracować dla firmy, która jest daleko stąd.
In the short term, obviously, there is an injection of liquidity in the local economy.
Szybki zastrzyk gotówki to oczywiście dobra rzecz dla każdego, tak dla mieszkańców, jak dla przedsiębiorców.
So this is obviously a good thing for anyone.
Teraz to miejsce znowu stało się jego domem, domem, któremu Mario Mirábile chce dać coś od siebie. Cieszy się, że znów żyje codziennością, tradycjami swojej rodziny. Mario po latach znów mieszka z ojcem. Niezwykłe, jak mówi, i miłe po tak długim czasie.
I figli, perché per noi c'è la cultura della famiglia, la cultura diciamo dello stare insieme, della convivialità, e quindi per noi è veramente un grande piacere riaverlo a casa.
W naszym kraju ważne jest, by mieć dzieci blisko siebie, bo mamy kulturę rodziny, bycia razem i wspólnego biesiadowania, więc dla nas to wielka przyjemność mieć go z powrotem w domu. Ale nie wszyscy Sycylijczycy uważają, że Southworking to panaceum na całe zło. Potrzeba czegoś więcej.
The enthusiasm with which some people, these people have started this project is very important.
Bardzo ważny jest entuzjazm, z jakim ci ludzie przystąpili do tego projektu, jednak na dłuższą metę nie przyniesie to Sycylii wzrostu gospodarczego, bo ludzi trzeba przyciągać do pracy w miejscu, w którym znajdują się firmy.
But I think that in the long run it will not be an opportunity for Sicily to grow, because you need to attract people to work in a place where the companies are based.
Mario Mirábile widzi sprawy zupełnie inaczej. Liczy na to, że powracający, tacy jak on i jego przyjaciele, wykorzystają swoją wiedzę dla regionu. Obecnie pracują nad koncepcją autobusów elektrycznych, które lepiej połączą małe miasta. Biskup Cefalu jest dla Mirábile ważnym kontaktem. Sam spędził kilkadziesiąt lat w Rzymie, a teraz pomaga w otwieraniu nowych przestrzeni coworkingowych, z nadzieją, że młodzi Sycylijczycy ponownie osiedlą się tu na stałe i założą rodziny.
Questo è il nostro interesse.
To jest to, co nas interesuje i mamy nadzieję na taki efekt.
Noi speriamo in questo tipo di effetto.
To są wartości, które są dobrze zakorzenione na południu.
Sono valori che sono ben radicati nella gente del Sud.
Rodzina i poczucie wspólnoty są ważne także dla Mario Mirábile.
People and meet the right person, the person who get married basically in the workplace, the traditional workplace, in the office.
Badania i naukowcy twierdzą, że tę właściwą osobę, osobę, którą poślubisz, poznajesz zazwyczaj w tradycyjnym miejscu pracy, jakim jest biuro.
So now we are remodulating <laughs> the way in which we are working.
Teraz tworzymy nowy model sposobu pracy, więc może spotkamy właściwą osobę w przestrzeni coworkingowej?
So maybe in a community hubs.
W swojej ulubionej okolicy, Castelbuono, Mario już rozgląda się za mieszkaniem, bo to właśnie tu spotyka się całe miasto. To dobre miejsce, gdy wracasz do domu, na Sycylię.